Z tej strony Piotr Głowacki. Witam Cię na szkoleniu dotyczącym surowców i scenariuszy dla surowców na dwa tysiące piętnasty rok. Przypomnę, że rozważamy dwa scenariusze, ten bardzo mocno byczy i wzrostowy i drugi a, widoczny tutaj na wykresie, gdzie pokazany jest D J Dow Jones z wzrostami z dwa tysiące siódmego roku i z elementem wyprzedzającym, jaki był, jakim były spadki na obligacjach śmieciowych, tak zwanych takich wysoko oprocentowanych. Surowce w ostatnich latach bardzo mocno spadały. Zaraz wytłumaczę te główne czynniki i czym to było spowodowane oraz czego możemy się spodziewać, ale na początek chciałbym się odnieść o, do tej właśnie sytuacji. Czy dziś mamy do czynienia z podobną sytuacją? Otóż zdaje się, że tak. Jeżeli popatrzymy sobie na obligacje właśnie High Yield Corporate Bond Index Energy, czyli korporacje firm energetycznych, te wysoko oprocentowane, czasami nazywane śmieciowymi, to już w listopadzie, przepraszam, w sierpniu dwa tysiące czternastego roku rozpoczął się spadek tych obligacji w ślad za spadającymi cenami surowców, nie ropy. Od połowy grudnia obserwujemy odbicie i to odbicie może korelować z wzrostami na indeksach, gdzie możliwe, że kreowana jest struktura kończąca wzrosty. Poświęcę temu osobne nagranie dotyczące indeksów, być może za tydzień lub dwa, gdy te struktury zostaną wypełnione. Jaki to ma związek z surowcami? No, otóż po tym, gdy zostaną dokończone struktury wzrostowe na indeksach, możemy spodziewać się przepływu kapitału właśnie do surowców, które kończą tutaj jakąś strukturę spadkową, są na poziomach docelowych, więc powinniśmy zobaczyć odbicie, czyli falę, mamy, mielibyśmy tutaj falę trzecią, falę czwartą i dopiero falę piątą. W tym roku więc raczej, raczej dla surowców hossy e, przewidywać nie można. Myślę, że pojawi się odbicie i to duże odbicie, które w perspektywie tygodni, gdy patrzymy na rynki z tej wąskiej perspektywy, może być oceniane jako hossa, natomiast patrząc z perspektywy miesięcy czy lat, niestety będzie to jedynie mocniejsze odbicie. No, sytuacja na surowcach jest bardzo mocno determinowana deflacją. Niewiele osób w ogóle mówi o deflacji, natomiast no, trzeba mieć świadomość, że żyjemy w środowisku deflacyjnym, gdzie ceny spadają, a surowce są największym, że tak powiem, lustrem pokazującym spadki, spadki cen. Gdy mieliśmy do czynienia z inflacją lata od początku dwa tysiącego roku, bardzo ładnie rosły surowce. Odcięcie kapitału w roku dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym związane z utratą zaufania w systemie bankowym, czyli brakiem pieniądza tak naprawdę w obrocie, spowodowało spadki ceny surowców. Później odbicie dwa tysiące dziewiąty, częściowo dwa tysiące dziesiąty i jedenaście to był ruch trzyfalowy A B C, więc w tym momencie spodziewałbym się spadku pięciofalowego, gdzie ostatnia, druga połowa dwa tysiące czternastego była falą trzecią na surowcach i korelowała bardzo mocno z właśnie ze spadkami ropy, o której dziś będę mówił bardzo, bardzo um, dużo. Najciekawszy z surowców ropa. Popatrzmy na ropę z dłuższej perspektywy. Podobni, bardzo podobny wykres jak na wykresie C R B, czyli mamy spadek, trzyfalowe podbicie w górę korekcyjne i kolejna fala, kolejna fala w dół. Rynek nabrał rozpędu po tym, gdy wybił linię łączącą minima z lat dwa tysiące jedenaście, dwanaście, trzynaście i po części czternaście, czyli w momencie zejścia poniżej dziewięćdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę ropy nastąpiło, że tak powiem, urwanie. Początkowo jeszcze spokojne, natomiast po przekroczeniu poziomów mniej więcej osiemdziesiąt dolarów, czy też tych minimów tutaj zaznaczonych, obserwowaliśmy w kolejnych tygodniach bardzo mocne urwanie i to był, to był końcówka listopada i cały grudzień, wtedy, gdy Rosja miała największe problemy, czyli wtedy też obserwowaliśmy atak na rubla e, około między szesnastego a osiemnastego grudnia, interwencję w Banku Rosji, który tak naprawdę doprowadził je do jeszcze większego, większej zmienności na rublu. Więc ropa wtedy najmocniej zas-, zaszkodziła Rosji. Natomiast trzeba pamiętać, że Rosja wydaje się w tym momencie mniej zagrożona niż, niż inne kraje, inni producenci ropy, z tego względu, że przy osłabionej walucie oni dostają takie, taką samą wartość za baryłkę, <clears throat> za baryłkę ropy. I jeśli nie ma presji, no, a chociaż ona na pewno będzie i jest, na wzrost płac ze względu na wzrost cen produktów importowanych, no to Rosja nie miałaby problemu. Natomiast im tańsza ropa, tym większe problemy wszystkich innych krajów związanych z produkcją ropy. I są to kraje arabskie, są to kraje Ameryki Południowej, no i są to Stany Zjednoczone. Tak naprawdę na ropie oparte są budżety wielu państw. Te budżety mają swoją równowagę przy różnych, różnych poziomach. Dla Wenezueli, jeśli dobrze pamiętam, to jest około stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu bar-, dolarów za baryłkę ropy. Dla Rosji mówiło się o stu dolarach. Dla Stanów, dla firm gazowych około siedemdziesięciu dolarów. No i im ropa tańsza, tym Większe prawdopodobieństwo, że wysypią się kolejne firmy w Stanach Zjednoczonych, firmy, które wydobywają ropę, firmy prowadzą, jeśli chodzi o wydobycie gazu, czy też szczelinowanie i, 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 i produkcję ropy z łupków, czy też gazu łupkowego. Te firmy będą miały ogromne problemy. I tutaj wracamy do tego wykresu obligacji, który pokazywałem na końcu, firm energetycznych, które spadają od sierpnia, czyli od momentu, gdy, tu mamy sierpień, tak? Gdy zaczęły się spadki na, na, na ropie. Kolejna fala wyprzedaży jest bardzo prawdopodobna i tak naprawdę nie wiemy, czy już teraz ona nie zostanie poczęta, ponieważ ten ruch, który tutaj widzimy, już jest ruchem trzyfalowym wzrostowym, a to jest charakterystyczne dla, dla korekt. Przejdę na wykres dzienny. To mówię o tym A, B, C, czyli trzyfalowy, trzyfalowy ruch wzrostowy, który powinien sprowadzić notowania na niższe e, poziomy. D T O S C zmienił nam się na spadkowy. Powinniśmy więc zobaczyć spadek. Koniec korekty jest bardzo prawdopodobny. Cel trzydzieści pięć dolarów za baryłkę ropy. Niestety taka jest rzeczywistość. Problem ropy wynika z tego, że nikt dziś nie chce ograniczać produkcji ropy. Gdy mieliśmy kryzys w roku dwa tysiące ósmego, wówczas tak naprawdę spadki surowców czy też ropy były spowodowane brakiem pieniądza w systemie. Dziś a tak naprawdę spadek ceny ropy spowodowany jest czym? Deflacją, spadkiem cen. Kolejne spadki cen powodowały, a spadki cen zmniejsza-, tak naprawdę zmniejszonym popytem na ropę, kolejne spadki cen powodo-, powodowały, że kolejne kraje zwiększały swoją produkcję. Nie było ograniczenia produkcji ropy i nadal nie ma. Na dwa tysiące piętnasty zapowiadane są wręcz wzrosty produkcji. Wzrost produkcji zapowiadają wszystkie kraje. Nie ma więc czynnika, który powodowałby w tym momencie większe oczekiwanie wzrostów. W pewnym momencie cena ropy stanie się na tyle atrakcyjna, że kapitał spekulacyjny wejdzie w ropę i podbije jej ceny. I to może być druga połowa dwa tysiące czternastego roku. Natomiast jeszcze pierwszy kwartał i może pierwsze miesiące drugiego kwartału powinny, e, opłyno-, upłynąć pod znakiem spadków. Wspiera ten scenariusz również analiza techniczna, ponieważ zazwyczaj poprzednie kryzysy na ropie wyglądały w bardzo podobny, bardzo podobny sposób, czyli zanim zobaczyliśmy właściwe minimum, rynek testował Testował minima wielokrotnie. I taka sytuacja miała miejsce w grudniu dwa tysiące ósmego roku, gdy po spadkach nastąpiło odbicie, krótkie ponowienie, znowu odbicie, ponowienie minimów, odbicie i dopiero gdy kolejny raz minima nie zostały przekroczone w dół, wówczas mogła zostać wygenerowana kolejna fala wzrostowa. Przejdźmy do roku osiemdziesiątego szóstego, który w mojej ocenie jest najbardziej adekwatny do tego, aby porównywać go z obecną sytuacją. Ponieważ popatrzmy, tutaj również mieliśmy bardzo szybkie spadki. dwudziestego siódmego listopada do siódmego marca, praktycznie no, trzy miesiące bardzo szybkich spadków. Podbicie w górę, tutaj mieliśmy dołek, dwutygodniowe podbicie w górę, po czym znowu ponowienie minimum. I to jest właśnie ta, ta analogia, na podstawie której mogę mówić o tym, iż trzydzieści pięć dolarów jest jak najbardziej realne na, realne na ropie. trzydzieści pięć dolarów to jest właśnie target dla ropy na najbliższy, na najbliższy czas. Niestety brak, ciągła podaż ze strony krajów producentów ropy będzie owocować, owocować coraz większą podażą, a, a wydaje się, że cena wcale nie ma presji, że tak powiem, ze strony popytu na to, aby, aby cena, aby cena rosła. A w tym kontekście ropa przy pięćdziesiąt, w przedziale pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę ropy staje się bardzo atrakcyjna do grania na spadki, bo pamiętajmy, że na Forexie mamy możliwość tego, aby grać również w dół.